Cześć, kochani! Walka z bosiorem! Rozgrywam ją z humorem! Tutaj wasza BlueJane, no pewnie. O, on chyba ma już dość, bo dajemy mu w kość. Tylko spójrzcie, jak tutaj jest rewelacyjnie. O, rozwalamy tych wrogów, na których nie możemy wskoczyć, ponieważ mają kolce na plecach. No, jak tutaj jest fajnie, lodowo. Tylko spójrzcie, ślizgam się po tym lodzie. O tak, niestety, niestety. O, rozpoczynamy w takim razie kolejną planszę. Tak, kontynuujemy naszą ekstra przygodę. Tylko spójrzcie, jak tutaj jest ponuro. Niestety, niestety, ale zbieramy monety. Tak, moi kochani, zobaczcie tylko sami. Rewelacja. Juhu, no, ślimorze. Uciekaj mi stąd, uciekaj. O, nie mogę niestety cię skuć. Udało się, je, nie było tak źle. Ja chcę ten sagan ze złotem. O nie, on wylazł z powrotem. Ja ci dam. Niedobry, niedobry ślimorze. No udało się, je, mamy pierwszy sagan ze złotem. To mi się podoba. No dalej, dalej. Proszę bardzo. Juhu, mam 3 koniczyny, więc nie robię kwaśnej miny. Wszystko zbieramy, już na nic nie czekamy. No dobra, czekamy, aż sobie przejdzie kolega. O, tak, i żuki! Proszę bardzo, rozwalone. <laughs> Okej, a teraz musimy uważać na te ślimory. O nie, o nie, bo się człowiek robi chory i sagan ze złotem. O, mamy nareszcie jakieś szyszki. O, patrzcie, zero, zero, tylko nie to. Pozbędę się ciebie, o nie, on wylazł. <laughs> Ha, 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 znowu ci przywaliłam z szyszki. No pewnie, o, powoli, powoli, powoli. O, udało się, pozbyłam się go. Ale naprawdę trzeba się mocno skupić, kochani, żeby na niego naskoczyć 2 razy, żeby się go pozbyć. Jej, strasznie dużo tych ślimaków. O, ała, to bolało, niestety. Ej, zaraz. No nie, jestem w połowie, co teraz? Dobra, zapłacimy parę kryształów i dzięki temu od połowy zaczynamy. I już teraz rozwalić się nie damy. No, przez wstrętne żuki, a zwłaszcza ślimory. O, tak jest, tak jest. Do widzenia, do widzenia. Mam już 2 szyszki, jest i trzecia. Proszę bardzo. O, i mamy koniczynę, jak fajnie. No. Chcę się was pozbyć, koledzy. Jeden już jest z głowy. O, jeszcze ty. Bardzo miło mi. I co teraz? Zbieramy, zbieramy, zwłaszcza sagan ze złotem. Tak, moi kochani, zaraz wam pokażę jak. Patrzcie tylko, wykupiłam sobie cały wór szyszek, bo naprawdę mam dużo tych bonusiorów. Może najwyższy czas, żeby zacząć ich używać. No właśnie. Ojej, jak teraz mam dużo tych szyszek, a już jestem prawie na końcu. I ich nie zużyję, a one się potem resetują z kolejnym levelasem. O, to nie cieszy BlueJane'asę, tak nie powinno być. Co tu kryć, to niesprawiedliwe, kochani. 1, 2, 3.
Bardzo miło mi, jak fajnie, to mi się podoba, moi drodzy. I co, nasza mapka wspaniała? O, tak jest, tak jest, co tu będzie, co tu będzie? Ho, ho, już czekamy, już czekamy. Piękna pogoda tu będzie, jak fajnie. O, i mamy koniczynę, cieszy to całą rodzinę. O, szybko, szybko, zbieramy, zbieramy sagany ze złotem i szyszki, sio, ślimory. Dobrze mi idzie, nie sądzicie? Ho, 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 dobra, mam koniczynę, nie potrzeba mi więcej tych koniczyn, niestety na zapas nie mogę pozbierać. Bardzo wielka szkoda. O, wpadł do wody ten ślimor, chciał się wykąpać. <laughs> Hehehe, super, tak, tam jest twoje miejsce, mój drogi. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, pospadają. To mi się podoba, to mi się podoba, sobie pospadały. O, wy też, wy też. Trochę cierpliwości. O, przydaje się cierpliwość zdecydowanie w tej gierasie. I co, ponownie wpadną? Do widzenia. O, zmarnowałam szyszkę, została mi tylko jedna ostatnia. O, jak mi przykro, jak mi przykro. Jej, co my to mamy? Kryształ. Juhu! Proszę bardzo, do widzenia. Ale go spłaszczyło. Się tu porobiło. I te żuki wystające. Ja wam dam, ja wam dam. Sio! Tak jest! Kasiura, Kasiura to nie bzdura. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Juhu! Do widzenia, do widzenia, niedobry żuku. O, tęcza jest w tle, je, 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 nie jest wcale tak źle, naprawdę ładnie i pogodnie. To mi się podoba, to mi się podoba. Juhu, no czekajcie, żuczki. O, o nie! Ostatnia szyszka to była i się zmyła. Na szczęście mamy kolejne. Patrzcie, wykupiłam sobie żyćka. Tyle mam tutaj tych bonusiorów. No, nareszcie pora zacząć ich używać. Tak jest, nasz wspaniały skrzacie, mój drogi bracie. O, i ucieka przed ślimakiem. O, ratunku, ratunku, pomocy. To było dobre, moi drodzy. Boi się ślimaka, to rzecz nie byle jaka. O, pozbędę się ciebie, nawet nie zdążyłeś się do mnie przybliżyć. No właśnie, strasznie ich tutaj dużo. Niech mnie piorun trzaśnie. Sio! Tak jest, tak jest, Kasiurę zbieramy. Patrzcie tylko, Sagan ze złotem trzeci. Cieszą się wszyscy atleci. No właśnie, atletyczne, moi drodzy, umiejętności bardzo się tu przydają. O, zdecydowanie, to wysokie skakanie na przykład. O, proszę bardzo, po co mi ta koniczyna? Chyba nie wiem właściwie po co. <laughs> O nie, no proszę was, nauka poszła w las. I co teraz? Dobra, zaczynamy od tego momentu. O, uważamy, uważamy. Tabelka niestety jest złamana. O, widzieliście to? Na szczęście udało mi się przedostać na drugą stronę. O, tak. I co teraz? Końcówka? Wow! Ej, niepotrzebnie kupiłam ten worek, moi drodzy, z szyszkami. Mogłam się spokojnie bez tego obyć. <laughs> Zmarnowałam bonus. Jaka szkoda, jaka szkoda, ale i tak cudna ta przygoda. Tylko spójrzcie, jakiś zamek. Czy będzie walka z bosiorem? Tak, z wielkim humorem. Patrzcie tylko, co tu się dzieje. O, jeszcze nie ma walki?
Musimy chyba przejść cały ten poziomas, żeby się dostać do naszego bosiora. O, no to już nie tracimy czasu. Idziemy se do lasu, schowaj się, niedobry żuczku. Ojej, to jest jakiś strasznie przyrośnięty żuk, który zwala nas z nóg. O, do widzenia, koledzy. O nie, mam tylko trzy szyszki, tylko nie to. Juhu, zbieramy i są 4 w sumie. Tak, to mi się podoba. O, zbieramy, zbieramy, zbieramy. No, mój drogi skrzacie. Juhu, patrzcie, hełmas. O, tak, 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 tak. I co teraz? W dół idziemy, w dół idziemy i się niczym nie przejmujemy. Ubrałam hełm wikingów. O tak, i dzięki temu mogę szybko się rozprawić z moimi wrogami. Jestem niewrażliwa na ich ataki. Tak, brawo, bravissimo BlueJane, to mi się podoba. Wstrętne żukasy. O tak, jesteście okropni dla naszej Blue Jane'asy, ale ja sobie z wami poradzę. Patrzcie, to znowu ten szerszeń. O, udało się, je, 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 pozbyłam ciebie się i jest taki kruk na górze. O, proszę bardzo. Czy uda mi się jakoś na niego wskoczyć? Zaraz zobaczymy. Dajemy sobie spokój z nim. Idziemy dalej, bo się gra doskonale. Należy zburzyć ten mur. Proszę bardzo. I mamy trampolinę! Trampolina, trampolina i przygoda się zaczyna. Patrzcie, ile kasiury. O, to mi się podoba. I sagan ze złotem, jak fajnie! I szyszki oczywiście potrzebne, żeby strzelać nimi do wrogów. Juhu, strzałka była. O, bo bym się chyba nie domyśliła. Proszę bardzo, nasz skrzacie. O, jaki jesteś rezolutny. Proszę bardzo, sio. A, to bolało, to bolało. Niedobry, niedobry ślimorze. Proszę bardzo. O, patrzcie, ile monet tu jest i nie ma już łez, wszystko pozbierane. O, patrzcie, dodatkowa moneta. O, rety, rety, jest już koniec i dotarliśmy do mety. Jej, to ten bosior. O, pomocy, pomocy, trzeba walić do niego szyszkami w ten przycisk na plecach. O, widzieliście to? Dzięki temu spada mu HP i nie jest wcale tak źle. Taką mamy tutaj przygodę. O, mam teraz dużo szyszek. Tylko proszę cię, odwróć się w drugą stronę, mój drogi. O nie, nie w to. Jej, patrzcie tylko, wow, to mi się podoba. Tylko nie w ten murwal, tylko w naszego wroga. O, patrzcie tylko. To było banalne. Widzieliście to? Jak fajnie padł. <laughs> A w tle mamy drzewo z twarzą. Jej, gadamy z tym drzewem, to jest drzewo mądrości. O tak, moi drodzy. A co ja mogę? On jest zbyt potężny. Musisz pokonać starożytnych strażników i odzyskać potężne kryształy, aby uzyskać siłę do pokonania Mordoka.
Dobra, wyruszam odnaleźć klejnoty. To nasza ostatnia nadzieja. No to kontynuujemy naszą zabawę, kochani. Patrzcie tylko na naszą mapę. Wow, coś nowego, koleżanko i kolego, jak fajnie zimowo, będzie na pewno fajowo. To mi się podoba, proszę bardzo. Ci sami wrogowie, ale zupełnie inna sceneria, inna aura. Taka zimowa, niech wszystko przed nią się chowa. O tak, zbieramy, zbieramy, tak, moi kochani, wszelkie koniczyny, nie rób takiej kwaśnej miny. Do przodu, do przodu, nasz wspaniały skrzacie. O nie, uważaj, ała, ała, przecież dobrze wiedziałam, że one nie są do nas przyjaźnie nastawione. O, dobra. Uważamy na ślimory, bo się człowiek robi chory. Juhu, trujące ślimaki! O, to wróg nie byle jaki. Pozbyłam się ich na szczęście. No to kontynuujemy nasz przeuroczy spacer. Patrzcie, klepsydra, jak fajnie. I znowu ślimor. Nie mogę w niego trafić. Hejże ho, hejże ho, ze ślimorem by się spacerowało. Haha, pokonałam cię, je, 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 może nie jest wcale tak źle. O, ratunku, ratunku, do widzenia. O nie! O nie, brakuje mi szyszki, ale sobie wykupiłam. Taka sprytna tu byłam. O, i mamy koniczynę, która się przyda na pewno. Jeszcze nie jestem nawet w połowie drogi. Tak gadają stonogi. Juhu, patrzcie tylko! Podskakujemy bez ściemy i kolejny sagan ze złotem. Kocham tę robotę. Pierwszy. O, przeskoczyłam nad tym dziwnym potworem. Jej, znowu wy. O, fajnie, pozbyłam się ich. Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Patrzcie. O, i kolejne koniczyny. Juhu! Tak, bloki z koniczyną właściwie. O, niepotrzebna mi ta koniczyna, wpadła sobie do dziury, powiedział kot Bury. Jaka szkoda, ale i tak nie była mi w zasadzie potrzebna do niczego. Czekajcie, muszę zabrać ten saganas ze złotem. Brawo! I mamy szyszek pełno, jak fajnie, cała kolekcja. Ojej, jakiś kryształ się nawet trafił. Tak, super, superaśnie, Blue Jane-aśnie, niech mnie tu piorun nie trzaśnie. Juhu, czy to już końcówka? Coś mi się wydaje. Patrzcie tylko, rewelacja, juhu! Już czeka na nas przepyszna kolacja. Ile mamy saganów ze złotem? Tylko dwa, tralalala, jaka szkoda. Wyzerowały się niestety te szyszki nasze. O, patrzcie tylko. Ciekawe, co będzie fajnego w następnym poziomasie. Już się podoba Blue Jane'asie. Jak tu lodowo, jak tu fajowo, tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło. Jej, ja się ślizgam, ja się tutaj ślizgam i dużo gorzej się steruje naszą postacią. No tego jeszcze nie było, moi drodzy. O, ale naprawdę tutaj mi się podoba, jest tak zimowo, zimowo i fajowo, sio, tak. I co? Zabieramy szyszki, pewnie. Klepsydra, juhu, do widzenia.
Patrzcie tylko, oczywiście Saganas ze złotem. I jeszcze mamy świetną robotę, ponieważ jej, nic nas nie skrzywdzi. Żaden potwór tutaj nic nam nie zrobi, bo mamy ochronę. Mamy taką fajną tarczę, która właśnie minęła. O nie, strasznie krótko trwała. O jej, oj, wylazł. Wylazł, bo mur rozwaliliśmy i wylazł ten żuczek niedobry. Juhu, bardzo dobrze. Na razie tylko jeden sagan ze złotem posiadam. Juhu, tak, do widzenia, mogę do was spokojnie strzelać, koledzy. O, przesuńcie się, tak jest. Zabrany saganas i do widzenia, tak, to mi się podoba. Do widzenia, do widzenia, do o nie, zobaczenia. Jak tu jest wspaniale, nie boję się wcale. O, pa! Całusów 102, a może 103, bardzo miło mi, żuczku niedobry, sio mi stąd. Tak, patrzcie, tylko jestem już w połowie, niech każdy się o tym dowie. Jej naprawdę dziwnie się tutaj steruje postacią, kiedy ona się tak ślizga po tym lodzie. O, zapomnijcie o swobodzie. Jej, dobra, zbieramy, zbieramy, a tu co jest? O, koniczynka, ale nie jest zbyt mi, moi drodzy, potrzebna. O, ale tysiaka dostałam, 1000 punktów, czy jakoś tak za tę koniczynkę. Uwaga, uwaga, powoli, powoli, bo rosół się posoli. O, tak, a właściwie przesoli. Przesolony rosół. O, to chyba nie jest nic dobrego, koleżanko i kolego. Jej, patrzcie, to końcówka, jak miło się tutaj zrobiło. I saganas ze złociorem. Juhu, tak sobie gadam tu z humorem. Patrzcie. Jej, jest tęcza, jak miło, super raśnie, naprawdę fajna ta plansza i 3 saganasy ze złotem. Kocham tę robotę, moi drodzy, juhu! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!